Międzypokoleniowej, wsłuchując się w potrzeby drugiego człowieka, wsłuchując się w potrzeby naszych kochanych seniorów. Seniorów mamy blisko 10 milionów, tak jak właśnie te dane przygotowane pokazują, a więc jednoznacznie jest to coraz większa grupa, która powinna być otoczona stosownym wsparciem i przede wszystkim te rozwiązania, które są dla seniorów dedykowane, powinny być adekwatne do potrzeb. I dlatego też cały czas rozmawiamy, pracujemy nad tymi rozwiązaniami, aby one były jak najbardziej skuteczne. Przywróciliśmy wiek emerytalny, 60 lat dla kobiet, 65 lat dla mężczyzn. Dzisiaj, kiedy mówimy o środkach z KPO, znowu opozycja zaczyna opowiadać, że my chcemy wydłużyć wiek emerytalny. No nic bardziej błędnego. My ten wiek przywróciliśmy nie po to, żeby go wydłużać, bo przede wszystkim wiarygodność to jest dewiza naszych rządów i tak będziemy postępować. My przede wszystkim wprowadzamy rozwiązania, które pozwalają podjąć decyzję, czy jesteśmy na siłach i chcemy dalej pracować, czy jeszcze chcemy pozostać, czy chcemy przejść na emeryturę. Dlatego też wprowadzane rozwiązania wprowadzane zarówno w systemie podatkowym przy wdrożeniu 30-tysięcznej kwocie wolnej od podatku. Emerytury nasze są do 2,5 tysiąca złotych, nie jest odprowadzany podatek. Od miesiąca lipca sytuacja jeszcze się zmieni, ponieważ próg podatkowy z kwoty z progu 17 zmienia się na 12%, a więc sytuacja dla emerytów będzie jeszcze bardziej korzystna. Ale co jest bardzo ważne? Ważne jest też wprowadzanie w polityce podatkowej PIT-u 0 dla tych osób, które właśnie czują się na siłach, chcą pracować, chcą dzielić się swoją wiedzą, doświadczeniem i chcą jeszcze z tego, mogą mieć z tego jeszcze korzyści. My takie właśnie rozwiązania wprowadziliśmy i nie jest odprowadzany podatek do kwoty 120 tysięcy złotych, ale cóż mówi opozycja? Opozycja mówi, że my wydłużamy wiek emerytalny, więc tak sobie można opowiadać, opowiadać. Szanowni Państwo, nam przede wszystkim chodzi o to, aby sytuacja naszych seniorów była oparta na takich dwóch silnych filarach. Filar finansowy, czyli właśnie wzmocnienie poprzez świadczenia, godną waloryzację, poprzez dodatkowe świadczenia, które tutaj za chwilę przypomnę, a więc i 13., 14. emerytura. W tym roku 14. emerytura staje się faktem, a więc po raz drugi będzie ona wypłacona w miesiącu sierpniu już w tym roku, od 25 sierpnia, tak pan minister zaplanował, że będziemy wypłacać tą emeryturę. I wyobraźcie sobie państwo, że szanowny Senat bez poprawek przyjął tę ustawę, a więc szybko podpis pana prezydenta i na pewno jesteśmy w gotowości do wypłaty tego świadczenia. To są kolejne miliardy złotych, które Trafią, tak jak tutaj pięknie obliczyliśmy, 70 miliardów złotych od 2019 roku. Ale te miliardy tak naprawdę są tylko ważne, żebyśmy mieli wiedzę, jakie jest potrzebne kompleksowe wsparcie dla realizacji polityki senioralnej. Bo ta polityka senioralna musi być taka właśnie, abyśmy konsekwentnie wspierali seniorów. Mamy trudny czas po pandemii koronawirusa, czyli kiedy ratowaliśmy każde miejsca pracy, wojna teraz na Ukrainie, a więc sytuacja związana i z inflacją, a więc ta sytuacja geopolityczna wymaga odpowiedniego wsparcia, które przede wszystkim dotyczy i rodzin z małymi dziećmi, ale także seniorów, bo jednak te dochody grupy seniorów są niższe. A więc dlatego rozwiązania, które zostały wprowadzone w tarczy antyinflacyjnej, aby wesprzeć seniorów. I dlatego w tym roku 14. emerytura jest wprowadzona, aby ten trudny czas móc pomóc naszym seniorom. Ale oprócz tego bezpośredniego wsparcia finansowego bardzo ważne jest też to wsparcie w aktywizacji, bo kiedy jesteśmy aktywni, czujemy się potrzebni, mamy energię do życia, jesteśmy po prostu zdrowsi. I dlatego też programy, które są realizowane w ministerstwie, które pan minister Stanisław Szwed tak można by powiedzieć sukcesywnie bardzo pilnuje, aby te programy były dobrze realizowane i trafiały we właściwe miejsca, do właściwych organizacji i aby przede wszystkim programy się rozwijały. A więc zarówno program Senior Plus, gdzie kiedy obejmowaliśmy rządy, mieliśmy niespełna 100 domów i klubów seniora, dzisiaj jest ich ponad 1000, kolejne będą powstawały, a także program Aktywni Plus, który jest dedykowany dla organizacji pozarządowych, które różne ciekawe projekty realizują dla właśnie aktywności osób starszych. 100 milionów złotych wsparcia rokrocznie na realizację tych programów. Dlatego też, szanowni państwo, przede wszystkim konsekwentna, stabilna, długofalowa polityka senioralna poprzez wsparcie finansowe, poprzez programy, ale także poprzez inwestycje strategiczne. To, co było też pokazane tutaj na slajdzie, inwestycje strategiczne po pandemii koronawirusa mają być takim turbodoładowaniem dla rozwoju gospodarki. I wiemy też, że potężne środki trafiają na Śląsk, bo z tej drugiej edycji ponad 2,5 miliarda złotych trafia na Śląsk, na ponad 336 projektów, które przyczynią się do tego, że oprócz rozwoju dróg, infrastruktury edukacyjnej, zdrowotnej powstaje wiele ciekawych miejsc, także tych miejsc dla seniorów. Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję za to, że mogę dzisiaj z Państwem być, że możemy porozmawiać o problemach, jakie dotyczą seniorów, bo przede wszystkim Bardzo ważna jest ta rozmowa i w wyniku każdej konferencji pozostają określone wnioski, które jesteśmy w stanie przeanalizować i wdrożyć do dalszego działania. I dlatego takie konferencje, takie rozmowy z Polakami są bardzo ważne. Dziękuję organizatorom i przede wszystkim życzę, aby ta konferencja była udana i abyście Państwo w ostatnim dniu tej konferencji z taką energią, zapałem, a nawet bardziej tak doładowani do dalszej pracy dla dobra drugiego człowieka wyjeżdżali i przede wszystkim wdrożyli to, co zostanie tutaj wypracowane. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo pani minister. Nie przedłużając, zapraszam do zabrania głosu panią Izabelę Domogała, członka zarządu województwa śląskiego. Brawo.
Dzień dobry Państwu. Szanowna Pani Minister, Szanowny Panie Ministrze.